Polisa drogą do niezależności i spełnienia marzeń. Osobom wykonującym wolne zawody, w tym lekarzom i prawnikom, nierzadko towarzyszy obawa o nagłą utratę dochodu. Poważne zachorowanie lub wypadek mogą ograniczyć możliwość zarobkowania na jakiś czas lub nawet na stałe. Do tego dochodzi konieczność zabezpieczenia środków finansowych na prywatne leczenie i rehabilitację, które zwykle są jedynym sposobem na szybki powrót do sprawności. Przejściowa utrata dochodu niestety nie zwalnia z codziennych zobowiązań, płacenia rachunków, rat kredytów i ponoszenia innych podstawowych kosztów. Dobrze dopasowana polisa jest w stanie uzupełnić lukę w domowych finansach i wesprzeć w utrzymaniu dotychczasowego stylu życia. Daje czas i przestrzeń na bezstresowy powrót do dawnej aktywności zawodowej. Być może posiadasz już jakieś ubezpieczenie, kupione 5, 10 czy 15 lat temu, które pomimo zmiany pracy, narodzin dzieci i innych ważnych życiowych wydarzeń nie było aktualizowane. To ważne, aby polisa zmieniała się razem z Tobą. Tylko wówczas możesz mieć pewność, że gdy zachorujesz lub ulegniesz wypadkowi, otrzymasz adekwatne wsparcie finansowe. Sprawdź samodzielnie lub z pomocą profesjonalisty, czy zakres ubezpieczenia odpowiada Twoim potrzebom, a także, czy świadczenie z polisy trafi w odpowiednie ręce.